Nadszedł czas na szybką prezentację i przejrzenie zestawu, który dostajemy. Firma YOSE Power dostarczyła nam cały zestaw do konwersji roweru na elektryczny. Po otwarciu pudełka mamy taki widok. Kołko jest dobrze zabezpieczone. Wszystkie elementy też są w pudełkach osobno popakowane lub w jakąś folię zawinięte. Także nic nam nie powinno się tutaj uszkodzić, jeżeli oczywiście kurier nie będzie grał w piłkę naszym pudełkiem. I teraz spróbujemy sobie powyciągać te elementy. Może zaczniemy od tego, co mamy w tym pudełeczku. Bo tu jest najwięcej zabawek. Dostajemy podstawowe narzędzia. Klucz do kasety, jeżeli chcemy odkręcić starą i przełożyć ją na nowe koło. Do tego jest bacik do przytrzymania, inaczej nie odkręcimy kasety, albo będzie to bardzo problematyczne. Później pokażę Wam, jak tego używać. Klucz do ściągania korb, jeżeli mamy korbę na kwadrat, żeby założyć czujnik. I dostajemy zestaw kluczy imbusowych. W zestawie mamy jeszcze wyświetlacz, dosyć dobrze zabezpieczony. Wyświetlacz akurat jest takiej wielkości, do zamontowania na kierownicy. Mamy dwie dźwignie hamulca z czujnikami, które dają informację do sterownika, żeby wyłączyć silnik. Czyli jak zaczynamy hamowanie, żeby silnik nie pchał nas jeszcze do przodu. Tutaj widzę czujnik na korbę, manetkę. No i pewne okablowanie do od sterownika i wtyczki do, do koła i do wszystkiego. Dalej mamy torebkę pod ramę. Jak patrzyłem kiedyś u innych producentów, to ta torebka była dodawana nie po to, żebyście mogli sobie schować kanapkę, tylko tu się chowało komputer sterujący silnikiem, łącznie z kablami. Teraz YOSE Power to troszeczkę ładniej rozwiązało. O tym za chwilę, jak będziemy oglądać baterię. Instrukcję. Bateria dosyć dobrze zabezpieczona. I kluczyki. I mocowania. Bateria ma kluczyk zabezpieczający, żeby nikt nam jej nie ukradł, nie zabrał. Tu jest gniazdo do ładowania zabezpieczone przed dostępem wody i włącznik do włączania zasilania i przycisk do sprawdzenia baterii.
Jak zdejmujemy? Odblokować należy kluczyk, tu się cofa blokada i wtedy możemy zsunąć tą podstawę. Lekko nie jest, jak nie jest zamocowany na rowerze, ale to, co jest fajne i co mi się podoba, że komputer i sterownik jest tutaj. Nie mamy go już w tej trójkątnej torebce, nie mamy go gdzieś luzem, żeby go zamocować, tylko on jest tak zrobiony, żeby zajmował jak najmniej miejsca. Tu są złącza, też zabezpieczone i wszystko mamy tutaj w baterii. W zestawie mamy jeszcze takie plasticzki, które są wyprofilowane, żeby pasowały z tej strony do baterii, a z tej strony do ramy. Mamy zapasowe bezpieczniki i mamy takie podkładki. Dwie jajowate, jedną okrągłą, żeby dopasować to do tych otworów, które będą mocowane w ramie, w miejscu, gdzie jest mocowanie na bidon. Jeszcze tutaj mamy pudełeczko i w tym pudełku mamy ładowarkę do baterii. No i teraz mamy koło. Koło już nie będę wyciągał, to sobie obejrzymy dokładnie przy montażu. Szprychy, z tego co widzę, są dosyć grube, mocny zaplot jest, dobrze są napięte. To już jak będziemy w garażu, to w tym momencie je wyciągniemy i obejrzymy je dokładnie. Witajcie u mnie w garażu. Rower stoi na stojaczku, przygotowany do roboty. Posprawdzałem co i jak, parę rzeczy będziemy musieli tutaj przerobić. Na tę chwilę zmieniłem korby, dlatego że poprzednie korby były na oktalinka, a w zestawie mam czujnik pas na kwadrat. Więc ze względu na, na ten czujnik, który jest typowo do kwadratu, zmieniłem tę korbę. Miałem takie deorki i zmontowałem taką korbę. Wjechał kwadrat sto osiemnaście milimetrów i będziemy na tym montować na tę chwilę. Przymierzyłem też sobie mocowanie baterii i tutaj będzie też mała przeróbka. Jeżeli zamontujemy bazę na tych otworach, to baza nam się zbliża bardzo do ramy. Bateria, która będzie tu wystawała, dotyka prawie do przerzutki. Jednocześnie z tej strony bateria prawie by dotykała, dosłownie to by były milimetry, do zębatek. Więc chciałbym podnieść tą bazę trochę wyżej. Będę robił w ten sposób, że będę chciał zrobić jeszcze jeden otwór, zrobić nito nakrętkę w tym miejscu, tak samo jak te dwie są zrobione. Coś kosztem czegoś. No nie da się tak zrobić, żeby to pasowało. Producent robi to dosyć uniwersalnie. Tak samo ramy mają różnie otwory rozstawione. No ale myślę, że nie wpłynie to za bardzo na trzymałość ramy, gdyż te otwory będą, tak jak mówię, nito nakrętka, ona to wzmocni ten otwór, a poza tym jest z tej strony od wewnątrz, no tu aż takie naprężenia nie działają, więc śmiało można to robić. Zrobiłem próbę, udało mi się zgnieść tą nitonakrętkę śrubką. Podkładam tutaj podkładkę, żeby się lepiej ślizgało i między podkładkę a nakrętkę naleję dużo takiego smaru płynnego, żeby on sobie wszędzie wszedł. Wkręcamy śrubkę, żeby Wam weszła cała do końca nitonakrętki. A mogę wyjąć to, to pokażę. O, żeby aż wyszła z tyłu. Zakładam sobie klucz oczkowy na nakrętkę i przytrzymując śrubę dociskam mocno do ramy i nakrętkę odkręcam. Już mi ciasno idzie. I teraz bardzo ważne jest, żebyście przytrzymywali jak najmocniej do ramy, żeby ona zaczęła się ściskać w momencie, kiedy jest cała schowana i żeby też nie było pod skosem w tą czy w tą, tylko wyczujcie ten moment, żeby była na środku. Już czuję, że sztywno siedzi. I teraz dokąd kręcimy? No, prawda jest taka, że trzeba to robić z wyczuciem, ale dotąd aż poczujemy chociaż taki trochę mocniejszy opór. O, już mi się kończy. I teraz ważne jest, żeby nie przedobrzyć, bo możemy urwać albo śrubę, albo nakrętkę i wykręcamy.
I teraz możemy spokojnie założyć już naszą bazę do baterii. Pamiętajcie tylko o tych gumowych podkładkach, żeby je założyć na te miejsca, gdzie przykręcacie śruby. One troszkę nas ustabilizują. A także pamiętajcie o tych eliptycznych podkładkach, żeby je tutaj wsadzić. I teraz najważniejsze jest to, żeby śruby nie wystawały poza ten blacik. I tak to wygląda. Podstawa baterii przykręcona. Czas zająć się tylnym kołem i założyć w to miejsce silnik. Z doświadczenia powiem, że przed zmianą dobrze jest zrzucić łańcuch na najmniejszą zębatkę, z przodu także na najmniejszą, wtedy przerzutka jest w miarę luźno. W zestawie koło nie ma zabezpieczenia tutaj. Zabezpiecza on dętkę przed tym, żeby nie wchodziła w te otwory, kiedy będzie napompowana, bo może się przeciąć, bo te otwory czasami są bardzo ostre. Pamiętajcie zawsze o tym, żeby sprawdzić na oponie oznaczenie, gdzie jest podane, w którym kierunku opona ma się kręcić. Często zdarza się tak, że na oponie są dwa kierunki i jest opisane to, że jeżeli ma być to przednie koło, to opona się kręci w jedno, jeżeli ma być to tylne koło, to opona się kręci w drugą stronę. Tutaj akurat producent podaje, że mamy jeden kierunek kręcenia i tak układamy. Koło ustawiamy sobie do kierunku jazdy, strzałeczka tak, żeby pasowała i już wiemy, że w ten sposób mamy to zamontować. Teraz przekładamy kasetę ze starego roweru. W zestawie do silnika i baterii mamy narzędzia. Jest klucz do kasety i bacik do zdejmowania, do przytrzymania tej kasety. Zakładamy go na którąkolwiek zębatkę i oplatamy łańcuchem wokół tej samej zębatki. I teraz przytrzymując, odkręcamy. O, poszło. I w tym momencie cała kaseta schodzi nam po prostu z bębenka w ten sposób. Kasetę zakładamy przez ten kabel. Musi przejść on środkiem. O. I tak samo zakładamy wszystkie zębatki po kolei. Teraz nakrętka. No i tu widzę, że już nam może tak łatwo nie przejść. I zdejmiemy sobie ten plastik, tą osłonę.
Do dokręcenia kasety używam oryginalnego klucza z kompletu od YOSE Power. Klucz dwadzieścia cztery. Jeżeli nie macie dwudziestki czwórki, możecie użyć nastawnego klucza. I przy takiej dźwigni naprawdę z wyczuciem do lekkiego oporu. Koło gotowe. I montujemy koło. U mnie otwory w ramie na ośkę skierowane są do dołu. Muszę tak ustawić ośkę, żeby te podkładki, które mają ten grzybek tu na dole, żeby też były skierowane do dołu. Gdyż one muszą tak jakby zamknąć ten otwór, w który wchodzi ośka. Teraz zajmiemy się montażem wyświetlacza. Zamontować z lewej strony, gdyż ma przyciski po lewej stronie i zawsze łatwiej go będzie wtedy lewą ręką obsługiwać. Fajnie jest zrobiony uchwyt, bo nie trzeba rozbierać kierownicy, zdejmować tych wszystkich zacisków, które są od hamulca i od przerzutki. Wystarczy, że wykręcimy śrubkę. Tylko uwaga, bo nakrętka wypada. I wystarczy to zsunąć. I wtedy jedną stronę sobie zakładamy z jednej i pasuje nam to. Nasuwamy tylko wyświetlacz, dokręcamy śrubkę. Teraz zamontujemy sobie czujnik pas na korbę, bez którego sterownik nie będzie wiedział, że kręcimy pedałami i nie puści prądu na silnik.
Mamy wszystko podłączone i okablowanie spięte. Zakładamy baterię. Przekręcamy kluczyk. I teraz z drugiej strony mamy włącznik. Po włączeniu baterii naciskamy przycisk od power. Jest pięć biegów wspomagania i można wyłączyć. Można ustawić sobie funkcje takie jak w liczniku rowerowym. Mamy przebieg całkowity, przebieg dzienny, czas jazdy. Wciskając, o, mamy podświetlenie. I teraz wchodzimy w ustawienia. Pierwsze przytrzymanie dłuższe wprowadza nas do podstawowego menu. Pierwszy set to jest resetowanie dziennego licznika. Naciskamy minus i wtedy on się wyresetuje. Przechodzimy dalej. Drugi to jest ustawienie limitu prędkości. Oczywiście, żeby jeździć legalnie, ustawiamy dwadzieścia pięć na godzinę. Trzeci to jest ustawienie średnicy koła. My mamy dwadzieścia sześć cali. Czwarte ustawienie to jest wybór między kilometrami a milami na godzinę. I wracamy do pierwszego. Żeby wyjść, znowu przyciskamy na dłużej guzik set. Podstawowe parametry mamy poustawione. Zobaczmy teraz, czy to działa.
Silnik się załączył po kilku obrotach. Jak przestałem, też przestał działać. A weźmiemy teraz na piątkę. No, od razu poszedł mocniej. Wyświetla prędkość.
Two hours later.
Jadąc na wspomaganiu trzy, możemy bez problemu utrzymywać prędkość dwadzieścia do dwudziestu dwóch kilometrów leciutko pedałując. Nie trzeba się wcale mocno wysilać. Jak zmienimy to na czwóreczkę, to tak samo bez problemu możemy sobie jechać dwadzieścia pięć na godzinę. Także bawiąc się i przełączając między czwórką a trójką, można bardzo komfortowo sobie jechać cały czas ten, pod tą granicę według prawa. Na polskich drogach tylko tyle można. I wtedy bateria długo wytrzymuje. Ja już mam przejechane czterdzieści dwa kilometry, z czego jak jeżdżę, to zazwyczaj jeżdżę w ten sposób, że wspomagam cały czas, ale tak na granicy. Więc zasięg nie jest zły, tym bardziej biorąc pod uwagę, że cały ten przebieg był robiony już w takie chłodniejsze dni. Na pewno jak byłoby cieplej, ten zasięg byłby troszeczkę większy.
Przy tym rowerze, gdyby nie bateria, to tak naprawdę nie bardzo byłoby widać, że coś tu jest zmieniane. Jeszcze mam zamiar troszeczkę poukrywać te kable, które tu są, ale i tak są już w miarę tak ułożone, że ich nie widać, nie rzucają się w oczy. Nie musiałem stosować tej trójkątnej torebki, ale nad tym jeszcze trzeba będzie troszeczkę popracować. I tak samo nad czujnikami hamulców, których w tej chwili jeszcze nie mam, jeżdżę bez nich, ale jednak przydałyby się, bo jak człowiek przestaje pedałować, to jeszcze przez chwilę ten rower pcha. I jest to bardzo problematyczne, szczególnie przy zawracaniu. Jak chcemy na miejscu w miarę zawrócić, to w tym momencie rower nas jeszcze pcha i troszeczkę nas wytrąca z równowagi. Poza tym jeździ się naprawdę super. Zasięg jak dla mnie no dobry. Jeszcze ciężko mówić o dokładnym sprawdzeniu, bo musiałbym kilka razy go naładować, żeby wiedzieć co i jak, ale na tę chwilę już jest nieźle, bo jest czterdzieści cztery kilometry, a jeszcze mi zostały dwie kreski w baterii. A tak jak mówiłem, jest dosyć chłodno, więc ta bateria zdecydowanie krócej żyje niż gdyby było ciepło w lato. Także zdecydowanie polecam ten zestaw ze względu na prostotę montażu, na to, że nie jest tak mocno rozbudowany w sensie gabarytowym, że ten sterownik jest schowany w baterię, nie widać go, nie trzeba dodatkowych jakichś kieszeni, dodatkowych mocowań i naprawdę ten rowerek nie wygląda, jakby był elektryczny.